Od kiedy się urodziłem, czułem, że coś tu nie gra. Nie wiedziałem wtedy, jak to nazwać. Nie umiałem tego ubrać w słowa. Ale w środku czułem, że to wszystko jest nie moje, że to wszystko jest kłamstwem. Religia, szkoła, praca. Wszędzie byłem obcy. Wszędzie czułem bunt, którego nie rozumiałem. W kościele, kiedy kazali mi klęczeć przed kimś, kogo nie znałem. W szkole, gdy kazali mi słuchać bez zadawania pytań. W pracy, gdy kazali mi wykonywać polecenia bez sensu. Dzień po dniu, jak maszyna. Nie pasowałem, nie chciałem pasować. Ale nie wiedziałem jeszcze dlaczego. Siedzenie po osiem godzin w szkolnej ławce było jak kara. Przyswajałem wiedzę, która wewnętrznie mi się nie zgadzała. Słuchałem autorytetów, które wydawały się puste. I zadawałem sobie pytanie, które zmieniło całe moje życie. Dlaczego nikt tego nie kwestionuje? Dlaczego wszyscy udają, że tak ma być? Dlaczego wszyscy zgadzają się na rzeczy, które duszą, odbierają tlen, zabijają marzenia? Wtedy nie wiedziałem jeszcze, że właśnie zacząłem wychodzić z Matrixa. To wszystko, ta szkoła, ta religia, ta praca na etat, miały jeden cel – stworzyć idealnego niewolnika. Niewolnika, który nie zadaje pytań, który wykonuje polecenia, który myśli, że wybór między dwoma rodzajami więzienia to wolność. Ale ja nie potrafiłem się podporządkować. Od dziecka byłem samodzielny. Sam szukałem wiedzy. Nie wierzyłem w to, co mówią. Nie brałem niczego za pewnik i za to płaciłem cenę. Byłem wyśmiewany, odrzucany, zdradzany. W szkole dokuczali mi koledzy, bo byłem zbyt wrażliwy, bo ufałem, bo mierzyłem wszystkich swoją miarą. Myślałem, że jeśli ja jestem dobry, to inni też muszą być. Rzeczywistość brutalnie mi to zweryfikowała. Potem przyszła miłość, taka prawdziwa, do kości. Otworzyłem serce, zaufałem do końca. Ożeniłem się i zostałem zdradzony, upokorzony, zdeptany. I znowu byłem sam, znowu musiałem spojrzeć w głąb. Bo tam, gdzie wszystko się waliło, ja nadal czułem, że muszę szukać prawdy. Kim jestem? Gdzie jesteśmy? Skąd pochodzę? Dlaczego ten świat jest taki sztuczny? Zacząłem podróżować poza ciało, zagłębiać się w przestrzenie, których nie da się zobaczyć oczami. Praktykowałem stany świadomości, które były zakazane. Szukałem po nocach, notowałem w dziennikach. Milczałem. Nie mówiłem nikomu. To była samotna droga.